Szanowni Państwo, przed nami dwudziesta pierwsza konferencja Izby Domów Maklerskich. Jest to najważniejsze spotkanie środowiska rynku kapitałowego, które odbywa się co roku. Patronem honorowym tego, tej konferencji jest prezydent Rzeczpospolitej Polskiej Andrzej Duda. W tym roku tematem wiodącym konferencji będzie rynek kapitałowy dla wsparcia inwestycji i wzrostu gospodarczego w czasie spowolnienia. Tradycyjnie już K G H M Polska Miedź jest partnerem konferencji. Najważniejsze zagadnienia, wokół których będziemy się skupiać na konferencji, to strategia rynku kapitałowego i Zielony Ład. Zielony Ład, który obliguje przedsiębiorstwa do wprowadzenia ważnych zmian. Ważnych zmian związanych z funkcjonowaniem biznesów, ale też zmian związanych ze sposobem finansowania przedsięwzięć inwestycyjnych. Najważniejsze pytania, na które postaramy się odpowiedzieć podczas konferencji, to to, jaka będzie rola rynku kapitałowego w finansowaniu Zielonego Ładu. Jakie już pojawiły się i jakie pojawią się w najbliższej przyszłości instrumenty finansowania po to, żeby wspierać inwestycje związane ze zrównoważonym rozwojem. No i, i ważne kolejne pytanie, czy spółki rynku kapitałowego są przygotowane na wprowadzenie Zielonego Ładu? Czy nie odbędzie się wdrażanie, wprowadzanie przepisów Zielonego Ładu ze szkodą dla tych spółek? Bo tak może być, jeśli nie będą przygotowane. I w tym miejscu chciałabym też Państwa serdecznie zaprosić na mój wykład, który odbędzie się pierwszego dnia konferencji. Będę mówiła o roli rynku kap- kapitałowego w finansowaniu gospodarki w czasie pandemii. Jest to niezwykle ważne zagadnienie, dlatego że pandemia jest specyficznym rodzajem kryzysu, z którym mamy do czynienia i wiele przedsiębiorstw nigdy do tej pory nie znajdowało się w takich warunkach, jak są obecnie. Nie działało pod taką presją. Jeśli chodzi o rynek kapitałowy, on jest dedykowany dla finansowania, pozyskiwania finansowania w trudnych warunkach. Rozwój rynku kapitałowego, który może się odbyć przy okazji pandemii, on pozwoli przedsiębiorstwom z jednej strony przerwa, przetrwać w lepszej kondycji okres kryzysu, ale z drugiej strony pozwoli też szybko wrócić do normalności i szybciej rozwijać się przedsiębiorstwom po pandemii. Serdecznie Państwa zapraszam.
Do zobaczenia na konferencji.